Cześć dziewczyny, jestem w Tajlandii przed lustrem i chcę wypróbować tutejsze kosmetyki. Otóż Tajki oszalały na punkcie ślimaka, na punkcie śluzu ślimaka. I tutaj zobaczcie, ile produktów najlepiej sprzedającym się jest Snail White, ale tutaj mam jeszcze też inną maseczkę i maseczki ze złotem. I dzisiaj chcę Wam pokazać, jak nakładam taką maseczkę. Wypróbujemy potem też i w Polsce na zajęciach. Bardzo ważne jest, żebyśmy najpierw dobrze oczyściły buzię. Więc ja oczyściłam najpierw olejowo, czyli na taki zwilżony wacik. Nalałam olejku Yogattractive, tak, na wacik, hop, hop. I zmyłam buzię tak, żeby tutejszy smog zlikwidować. Tak. Jak już zmyłam porządnie tutaj, to drugim moim etapem czyszczenia było psik, psik tutaj serum myjącym Yogattractive. Znowu umyłam dokładnie buzię. Potem chwileczkę pomasowałam rollerem, bo roller pomaga nam składnikom wchłonąć się głębiej. Czyli wymasowałam szyję, chociaż na szyję pewnie mi nie starczy maseczki. Wymasowałam dokładnie buzię w ten sposób, łącznie z powieką dolną, górną, z czołem, także z wargami. No i pora na maseczkę. Próbujemy. Czyli na pierwszy ogień idzie Snail White. Otwieram. Sama nie wiem, co tam dalej będzie. Maseczka jest w płachcie, jak widzicie. Więc płachtę tutaj otwieram. Aha. Próbujemy, próbujemy. Co też ten jad ze ślimaka, jak też on mnie upiększy. No i teraz będę do Was już mówiła jako taki duszek. O, i teraz chwileczkę sobie z tym pochodzę. Może zrobię kolejne przygotowania do tajskich świąt Bożego Narodzenia i powiem Wam, czy wypiękniałam od razu w te 5 minut, czy jeszcze trochę muszę poczekać. Do zobaczenia. Myślałam, że to już tak jest, że to już po wszystkim, a trochę niewygodnie. A tymczasem muszę się zwrócić do lustra. Tadam! I to jest moja maseczka ze ślimaka. Żegnam się z Wami i będę donosiła co dalej.